W ramach akcji Lato w mieście placówki WSM organizują wiele ciekawych wydarzeń dla dzieci, m.in. zróżnicowane tematycznie konkursy, warsztaty oraz jednodniowe wycieczki w interesujące miejsca naszego regionu. Jednym z nich okazało się rancho Zagata we wsi Grabarze, niedaleko Działoszyna. Pobyt w urokliwie położonym gospodarstwie rozpoczął się od zwiedzania mini zoo, w którym atrakcją dla dzieci było karmienie zwierząt, m.in. kóz, owiec, krów, osiołków i kucyków. Następnie na klubowiczów czekała wyjątkowa ciuchcia kursująca po okolicy. Sporo emocji dostarczyły dzieciom również ewolucje na trampolinach oraz odpoczynek na rozwieszonych w cieniu drzew hamakach. Ponadto uczestnicy wycieczki wzięli udział w wielu zabawach plenerowych, m.in. przeciąganie liny oraz grę w piłkę nożną. Pobyt na rancho Zagata dzieci zaliczyły do bardzo udanych. Niemniej ciekawym miejscem odkrytym tego lata przez Spółdzielczy Dom Kultury jest zagroda edukacyjna Stefanówka we wsi Nowa Szarlejka, położona w otoczeniu pól i lasów w towarzystwie przyjaznych zwierząt, takich jak kuce walijskie, kuce szetlandzkie, owce, kozy, króliki, kury, perliczki oraz kaczki. Jednak ulubienicą wszystkich dzieci jest tutaj krowa Malwina, którą każdy chciał pogłaskać i nakarmić. Sympatyczna krasula ochoczo pozowała do zdjęć. Ponadto dzieci wzięły udział w warsztatach Lawendowy Zakątek, podczas których poznały różne gatunki lawendy, jej zastosowanie oraz właściwości. Następnie odbyła się część praktyczna polegająca na wykonaniu lawendowego woreczka zapachowego. Pachnący upominek dzieci zabrały na pamiątkę do domu. Zagroda Stefanówka ma w swojej ofercie wiele ciekawych warsztatów, z których klubowicze z placówek WSM na pewno skorzystają jeszcze w te wakacje. Podczas kolejnego tygodnia wakacji w placówkach kulturalnych WSM dzieciaki ze Spółdzielczego Domu Kultury i Klubu Osiedla Kopernika wzięły udział w warsztatach pozytywnej dyscypliny, które poprowadziła Małgorzata Dudzińska, nauczyciel i zarazem certyfikowany edukator pozytywnej dyscypliny. Temat pozytywnej dyscypliny jest bardzo szeroki, opiera się na wzajemnym szacunku. Zapoznanie się z zagadnieniem pomaga w pracy dzieciom, rodzicom i nauczycielom. Tymczasem w ten weekend w wakacyjnym programie TVK podsumowanie pierwszego miesiąca letniego wypoczynku dzieci z placówek kulturalnych Spółdzielni Mieszkaniowej. Sporo się działo, zapraszamy po temacie tygodnia.